Granice ciągów. Liczymy granicę ciągu, gdy n zbiega do nieskończoności. Pierwiastek z n do trzeciej plus cztery n kwadrat plus trzy n plus dwa, czyli pierwiastek z wielomianu, minus n minus jeden, który też można zapisać jako pierwiastek z wielomianu. W rozwiązaniu zastosujemy wzór a odjąć b to jest to samo co a kwadrat odjąć b kwadrat dzielone przez a plus b. Gdy a plus b jest różne od zera. Ten wzór stosujemy zazwyczaj, kiedy chodzi właśnie o różnicę pierwiastków, o granicę różnicy pierwiastków. Odpowiednio nasze a to jest jeden pierwiastek, a b to jest drugie wyrażenie n minus jeden. Czyli najpierw przekształcenia algebraiczne. Limes, kiedy n zbiega do nieskończoności, z naszego wyrażenia przepisujemy sobie wszystko. I teraz stosujemy wzór, który jest powyżej. Przepisujemy limes. Dopiero na samym końcu tę, tę granicę policzymy. Po drodze nie będziemy liczyć nigdzie granicy. Granicę w rozwiązaniu się liczy tylko raz. Nie, nie liczy się granicy na raty. E, tak, czyli mamy a kwadrat minus b kwadrat, czyli a kwadrat to jest n do trzeciej plus cztery n kwadrat plus trzy n plus dwa. Odjąć b kwadrat, czyli odjąć n minus jeden do kwadratu. Natomiast na dole mamy to samo wyrażenie, co przed chwilą, a minus b, tylko tym razem jest a plus b. To znaczy zrobimy to tak sprytnie, skopiujemy to i zmienimy znak na przeciwny. Czyli mamy zamiast pierwiastek minus wyrażenie minus jeden, to mamy to samo, ale plus. Dobrze, no to teraz przekształcenia algebraiczne. Cały czas nie ruszamy granicy. Przepisujemy wszystko. N zbiega do nieskończoności. No i zobaczmy, co tutaj się dzieje. N do trzeciej plus cztery n kwadrat plus trzy n plus dwa odjąć i w nawiasie nie opuszczamy od razu nawiasu, bo łatwo się pomylić, tylko podnosimy do kwadratu. N kwadrat minus dwa n plus jeden.
I mianownik przepisujemy tak samo jak był. Upraszczamy całe wyrażenie, czyli znowu wszystko przepisujemy, tylko w wersji uproszczonej. Chodzi nam o licznik, czyli skraca nam się jeden n kwadrat, czyli zamiast cztery n kwadrat mamy trzy n kwadrat, yy, minus dwa n, minus minus dwa n to jest plus dwa n, czyli nie ma trzy n, zamiast tego jest pięć n. I dwa minus jeden to jest jeden. Czyli odjęliśmy ten nawias, zawartość tego nawiasu, który był z prawej strony. No może jeszcze to można poukładać, żeby to ładnie wyglądało. I teraz tak, w mianowniku mamy wyrażenie, które jest stopnia jeden i pół. Dlaczego? Zobaczmy, bo jest w mianowniku n do trzeciej, ale jest wzięty z tego pierwiastek. Ten ogon cztery n kwadrat trzy n plus dwa nie ma takiego wpływu na to wyrażenie jak n do trzeciej. Natomiast tu jest coś stopnia pierwszego, czyli tu jest n do trzech drugich. Natomiast w liczniku mamy n do trzeciej. Dzielimy górę i dół przez n w potędze, jaka występuje w mianowniku, a największa potęga n, jaka występuje w mianowniku, to jest w przybliżeniu n do trzech drugich. Dlatego, że to jest wielkości n do trzech drugich, n do trzeciej, ale tu jest jeszcze pierwiastek, czyli n do trzech drugich. Natomiast to jest mniejszej, ma mniejszą wielkość, to jest n do pierwszej, rzędu n do pierwszej. Czyli przepisujemy wszystko. Dzieląc górę i dół, licznik i mianownik przez n do trzech drugich. Czyli mamy n do trzech drugich, n do trzeciej przez n do trzech drugich to jest n do trzech drugich. Dodać trzy razy n do jednej drugiej, dlatego że n do kwadratu przez n do trzech drugich to jest n do jednej drugiej. Dodać pięć przez n do jednej drugiej, dlatego że n przez n do trzech drugich to jest pięć przez, tam ze współczynnikiem pięć jeszcze, to jest pięć przez n do jednej drugiej. Dodać jeden przez n do trzech drugich. Natomiast w mianowniku, jeżeli dzielimy cały pierwiastek przez n do trzech drugich, to pod pierwiastkiem dzielimy przez n do trzeciej, czyli będzie wyrażenie jeden dodać cztery przez n Dodać trzy przez n do kwadratu, dodać dwa przez n do trzeciej. A n minus jeden dzielimy przez n do trzech drugich, czyli to będzie jeden przez n do jednej drugiej, odjąć jeden przez n do trzech drugich. No i teraz zobaczmy, jak tak przekształcone wyrażenie, jak liczymy jego granice. Dopiero teraz liczymy granicę tego wyrażenia, wyraz po wyrazie, korzystając z arytmetycznych własności granic. Będziemy sobie to robić w ten sposób, że tutaj będę wypisywał kolejne granice. Czyli gdy n zbiega do nieskończoności, to nasze n do trzech drugich także zbiega do nieskończoności. N do jednej drugiej także do nieskończoności. Czyli mamy wyrażenie typu nieskończoność plus nieskończoność. trzy przez n do jednej drugiej, pięć przez n do jednej drugiej, tu była piątka, zbiega do zera, czyli plus zero plus zero, jeden przez n do jednej drugiej do zera. Natomiast jeżeli chodzi o mianownik, to mamy sytuację typu jeden plus zero plus zero plus zero. Tutaj te kolejne granice z, z tych wyrażeń wynosiły zero. Granice ciągu stałego równego jeden jest jeden. Dodać zero, odjąć zero. Granice tych wyrażeń tutaj całych także były zero. Zapisujemy to w postaci symbolu. Ten symbol jest oznaczony. Na górze mamy nieskończoność, na dole mamy jeden. Czyli nasza granica wynosi nieskończoność. Czasem ten symbol można napisać tutaj na górze, nadrówna się, tak? Tylko że ja tego tak nie piszę, dlatego że mało mam miejsca i będzie mało widoczne wtedy, więc zostawię to w ten sposób.